Witam pięknie. Cykl na tapecie. Przed nami 11. zespół piłkarskiej drugiej ligi po rundzie jesiennej sezonu 2021/2022. Rezerwy Śląska Wrocław. Mieliśmy rezerwy Poznańskiego Lecha, rezerwy Śląska Wrocław przed nami i statystyki, moja opinia i ocena. Śląsk Wrocław, 11. zespół po rundzie oczywiście jesiennej. Wiemy, że już druga liga wznowiła rozgrywki, ale my wszystko sobie oceniamy to, co działo się jesienią. 26 punktów, 31 do 33, jeżeli chodzi o bramki. Mamy trenera Krzysztofa Wołczka, jeżeli chodzi o statystyki, 7 zwycięstw, 5 remisów, 8 porażek w 20 meczach rundy jesiennej. Krzysztof Wołczek pracuje od 1 lipca 2021 roku. Między innymi Piotr Jawny pracował w Śląsku Wrocław, jest to człowiek związany przede wszystkim ze Śląskiem. Piotr Jawny odszedł, trenuje teraz pierwszoligowe Podbeskidzie. Krzysztof Wołczek to jest oczywiście były piłkarz Ekstraklasy, grał w Śląsku Wrocław przede wszystkim, był też w Zagłębiu Lubin, tam kilka spotkań zagrał wiele lat temu, ale to też człowiek związany ze Śląskiem Wrocław. Jeżeli chodzi od 1 lipca jeszcze raz 2021 roku, porażki 40%, remisy 25% i 35% zwycięstwa rezerw Śląska Wrocław. To tutaj, jeżeli chodzi o wyróżnienia, mamy świadomość, że rezerwy zespołów przede wszystkim ekstraklasowych, bo mamy dwie takie ekipy, Śląsk 2 Wrocław i Lech 2 Poznań, którego już tutaj oceniałem na kanale. No wiadomo, na co muszą stawiać, przede wszystkim na młodzież, ale nie tylko. Ale tutaj skupię się na wyróżnieniach. AdrianBukowski w tym sezonie 15 meczów, 1 gol i 3 asysty, jeżeli chodzi o chłopaka z rezerw Śląska. Mamy Bartosza Borunia, 12 meczów, 4 gole i 2 asysty. No i mamy Sebastiana Bergiera. Zobaczcie, 20 spotkań zagrał Śląsk w rundzie jesiennej, a SebastianBergier zagrał 6 meczów i strzelił 6 goli. Fantastyczna skuteczność, to zawodnik, który ma już dosyć sporo występów w Ekstraklasie, ale niestety nie punktuje, jeżeli chodzi o statystyki bramkowe. Jest to typowy napastnik SebastianBergier, to też pokazują liczby. Przypomina mi się analogiczna sytuacja z Krzysztofem Drzazgą z Miedzi Legnica. Tutaj też była Miedź Legnica w pierwszej lidze na tapecie. Krzysztof Drzazga miał świetny początek, później nie grał przez długą kontuzję, będzie wracał wiosną. Z Sebastianem Bergierem było podobnie, bo tylko 6 meczów i 6 goli, jeżeli chodzi o rezerwy Śląska Wrocław. Zobaczcie, zauważcie, że nie przytaczam tutaj Wam roczników urodzenia, bo to przeważnie są bardzo młodzi chłopcy i za chwilę skupię się na tym, na ogólnym moim podsumowaniu rezerw Śląska Wrocław. Tutaj macie koniunkturę i warto zauważyć, że w sezonie 18-19 Śląsk Wrocław był w czwartej lidze, czyli na piątym szczeblu rozgrywek i wygrał swoją grupę. Grupa Dolnośląska czwartej ligi jest podzielona na wschód i zachód. Śląsk wtedy grał w grupie wschodniej i musiał wygrać baraże o awans do trzeciej ligi. Te baraże pewnie wygrał w dwumeczu, okazując się lepszym od zespołu AKS-u Strzegom z okolicy Wałbrzycha, strzegom w okolice Świdnicy, Wałbrzych, południe Dolnego Śląska, awans Śląska Wrocław do trzeciej ligi. W sezonie 19-20 awans do drugiej ligi, od razu rok po roku awanse, zwycięstwo w swojej grupie trzeciej ligi, grupy dolnośląsko-lubusko-opolsko-śląskiej. Poprzedni sezon, w sezonie 2020-2021 świetny wynik, Śląsk zajął miejsce w pierwszej połówce tabeli, rezerwy oczywiście Śląska Wrocław zajmując ósme miejsce. No i w tym sezonie rezerwy Śląska Wrocław po rundzie jesiennej, powtarzam, są na 11. miejscu. Zacznę może od tego, jeżeli moje takie ogólne podsumowanie zawodników, to w tym zespole grają bardzo dwaj doświadczeni gracze. PiotrCeleban, dziesięciokrotny reprezentant kraju, 37 lat skończy 25 czerwca, zawodnik, który jest związany przede wszystkim z Pogonią Szczecin, ale od wielu długich lat z przerwą na rumuńskie Vaslui jest piłkarzem Śląska Wrocław. No legenda Śląska Wrocław w tym sezonie drugiej ligi 16 meczów, 1 gol. Mamy młodszego o rok Mariusza Pawelca z Lublina. W 36 lat skończy 14 kwietnia. Wychowany Górnika Łęczna, był także w Górniku Zabrze, ale także od wielu, wielu lat związany ze Śląskiem Wrocław, także reprezentant kraju, bo dwukrotny MariuszPawelec dwa razy zagrał w reprezentacji dorosłej kraju, 10 meczów i jedna asysta w tym sezonie drugiej ligi. Oczywiście są to zawodnicy, tak jak między innymi Siergiej Kriwiec w zespole Lecha 2 Poznań, zawodnicy, którzy nakreślają taką przyszłość, jeżeli chodzi o tych młodych zawodników, pokazują, w jaki sposób grać w piłkę, jak się ustawiać. To jest taka baza doświadczenia dla tych młodych chłopców z rezerw właśnie Śląska Wrocław i Lecha 2 Poznań. Tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o zawodników rezerw Śląska Wrocław, mamy Mariusza Idzika, który ostatni czas spędzał w Ruchu Chorzów i to kilka sezonów spędził w Ruchu Chorzów, między innymi w tamtym sezonie trzeciej ligi, kiedy Ruch awansował, strzelał bramki dla Ruchu Chorzów, no i odszedł z Ruchu Chorzów, był przez jakiś czas bez klubu i od 29 października jest piłkarzem ponownie Śląska Wrocław, bo to jest chłopak wychowany w Akademii Śląska Wrocław z rocznika 97, 1 kwietnia, prima aprilis. MariuszIdzik skończył już 25 lat, ma za sobą występy w Ekstraklasie, ale to nie są jakieś wielkie liczby, to nie są jakieś wielkie zdobycze, jeżeli chodzi o napastnika. Były piłkarz, oprócz Ruchu grał w Miedzi Legnica, był w Wiśle Puławy, no ale wrócił do swojego domu, do Śląska Wrocław, postawny, 187 cm wzrostu, bardzo wysoki chłopak. Jeżeli chodzi o roczniki, no to mamy Grzegorza Kotowicza, 2000 rocznik, Hubert Konstanty 2003, Łukasz Gerstenstein 2004, Bartosz Boruń 2000 rocznik, wspomniany przeze mnie Kacper Dachnowski 2003, Bukowski 2003, wspomniany Mateusz Młynarczyk 1999, Jest Maciej Krawczun 2004, mamy takiego zawodnika jak Karol Borys, 28 września skończył 15 lat, 2006 rocznik, tak więc tych chłopaków młodych jest, są bramkarze m.in. Oskar Mielcarz, Budzyński, jest także MaksymilianBoruc, tak więc tych bramkarzy są to chłopcy urodzeni grubo po 2000 roku, Mielcarz 2004, 2003 rok. No tak to się ma, jeżeli chodzi o rezerwy zespołu piłkarskiej Ekstraklasy, który gra już na szczeblu centralnym. Ci młodzi chłopcy mają się ogrywać z bardzo doświadczonymi zawodnikami na poziomie drugiej ligi, którzy wielu z tych zawodników na poziomie drugiej ligi ma mnóstwo występów w piłkarskiej Ekstraklasie. Można przytoczyć tutaj historię m.in. Mateusza Możdżenia ze Znicza Pruszków, Krzysztofa Danielewicza ze Stali Rzeszów, Pawła Oleksego i wielu, wielu innych, tak jak jest w Ruchu Chorzów Łukasz Janoszka, 200, około 50, ponad 250 spotkań w Ekstraklasie i ci młodzi chłopcy z rezerw Śląska Wrocław i Lecha Poznań, 18, 17, czasami 16-letni, mają się właśnie ogrywać i być taką kuźnią dostarczania tych zawodników, mają być dostarczani do pierwszej ekipy Śląska Wrocław grającego w Ekstraklasie i Lecha Poznań grającego w piłkarskiej Ekstraklasie. No i to był Śląsk 2 Wrocław, takie moje szybkie podsumowanie, jeżeli chodzi o rundę jesienną sezonu 2021/2022 w drugiej lidze, 11. zespół piłkarskiej drugiej ligi. Przed nami jeszcze 7 ekip, które sobie tutaj ocenię na kanale. Dziękuję bardzo, że jesteście, fajnie, że jesteście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bądźcie zdrowi i wpadajcie na kolejne filmy i live'y. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, pa!